Zawodnicy czasem nie grzeszą inteligencją i kupują rzeczy, które tak naprawdę nie są im potrzebne do życia, a na niektóre z nich przeznaczają nawet miliony dolarów. Widząc tytuł tego filmiku, myślę, że większość z Was domyślała się, że w tym zestawieniu nie zabraknie Neymara i to właśnie od niego zaczniemy. Ulubionym filmem Neymara jest Batman i za każdym razem, gdy wychodzi nowa część, Brazylijczyk ogląda ją przedpremierowo, przez co w pewien sposób chciał upodobnić się do swojego ulubionego bohatera. Dlatego kupił helikopter za piętnaście milionów dolarów, ale środek nie wygląda tak jak w każdym helikopterze, bo Neymar zażyczył sobie, aby w środku jego Batkoptera wszystko było w stylu jego ulubionego filmu, a na fotelach znajdziemy nawet logo Batmana. Jeszcze raz przypomnę, że za tą zabawkę Neymar zapłacił piętnaście milionów dolarów. I po tym zakupie do głowy Brazylijczyka przyszła chęć odbicia się finansowo, no bo wiecie, wydać piętnaście milionów dolarów, nawet jeśli jesteś Neymarem, no to i tak uszczupla nieco twój budżet. Neymar zwęszył okazję, w zasadzie to ona sama przyszła do niego, przynajmniej tak mu się wtedy wydawało. P S G podjęło współpracę z jedną z firm zajmującą się kryptowalutami oraz N F T, a ta firma miała pomóc władzom P S G stworzyć limitowaną edycję N F T z udziałem swoich zawodników. Na początku Neymar zastanawiał się, czym w ogóle jest N F T, ale gdy zauważył, że ludzie sprzedają piksele za miliony dolarów, sam postanowił w to zainwestować i w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku kupił Bored Ape'a, taką małpkę, która była najsłynniejszym N F T i zapłacił za nią czterysta osiemdziesiąt jeden tysięcy dolarów, ale na tym się nie zatrzymał, bo dokupił jeszcze jedną małpkę, na którą wydał pięćset siedemdziesiąt tysięcy dolarów. A Brazylijczyk w piksele zainwestował tyle, ile niektórzy nie zarobią tak naprawdę przez całe życie. Niestety ta inwestycja, lekko mówiąc, nie była udana i N F T Neymara jeszcze w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku warte było zaledwie trzysta tysięcy dolarów. No cóż, może w Arabii się odbije, bo idzie śladami najlepszych zawodników w historii. Jeden odszedł do słonecznego Miami, inny tak jak Neymar poszedł do Arabii, a Cristiano miał po czym się odbijać, bo jego trzydziestodwumilionowy zakup niejednego wprawiłby w osłupienie. Portugalczyk ma naprawdę piękne samochody, a jego kolekcja samochodów warta jest ponad dwadzieścia milionów dolarów. Znaczną część tej kwoty wypełnia prześliczne Bugatti Centodieci, które wyceniane jest na dziewięć milionów dolarów. W ogóle Ronaldo jest ogromnym fanem Bugatti, bo posiada jeszcze Bugatti Chirona i Veyron Grand Sport, a jego kolekcja łącznie wynosi dziewiętnaście aut. Jednak to zakup prywatnego samolotu kosztował go najwięcej, bo za Gulfstreama G dwieście, który pomieści w środku dziesięć osób, zapłacił aż trzydzieści dwa miliony dolarów, ale na początku tego roku Portugalczyk postanowił wymienić swoją zabawkę, sprzedał Gulfstreama G dwieście za dwadzieścia pięć milionów dolarów i za sześćdziesiąt pięć. Tak. Za sześćdziesiąt pięć milionów kupił nowszego Gulfstreama G sześćset pięćdziesiąt, który tak jak helikopter Neymara spersonalizowany jest pod Portugalczyka i z zewnątrz, i wewnątrz. Ten samolot pomieści aż dziewiętnaście osób, a w środku znajdziemy kuchnię, dwie sypialnie, dwie łazienki, no ale w samolocie za sześćdziesiąt pięć milionów dolarów no to musisz mieć wszystko.
Tak samo jak ciągle mało było Wayne'owi Rooneyowi, którego na tej liście bym się nie spodziewał. Ale muszę wam powiedzieć, w jaki głupi sposób przepalał pieniądze. W świat piłki nożnej wszedł dość wcześnie, a jeżdżąc na mecze strasznie się nudził, przez co uzbierał sobie siedemset tysięcy dolarów długu. Pewnie zastanawiacie się, jak to zrobił, no ale odpowiedź jest bardzo prosta. Jeżdżąc na mecze grał sobie na ruletce i zakładał się z różnymi osobami, a to wszystko dla zabicia czasu w samolocie i autokarze. Na szczęście jego kariera poszła w dobrą stronę i dość szybko spłacił swoje długi. Piłkarzy i raperów łączy jedno: miłość do błyskotek. A Karim Benzema wniósł tą miłość na zdecydowanie wyższy level, bo tej biżuterii nie może założyć, ale może zabrać ją pod pachę i przyszpanować na boisku. Tak, chodzi o piłkę, która warta jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów, na której znajduje się siedemdziesiąt tysięcy drobnych kryształków o masie tysiąca dwustu pięćdziesięciu karatów. Francuz kupił ją u Johnny Denga za dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Zapewne piłka, której nigdy nie kopnie, teraz świetnie prezentuje się obok złotej piłki, którą otrzymał Benzema, ale jego kolega z reprezentacji w dwa tysiące osiemnastym roku wydał trzysta tysięcy dolarów na biżuterię dla wszystkich zawodników reprezentacji Francji. W dwa tysiące osiemnastym roku po wygranych Mistrzostwach Świata przez Francuzów Paul Pogba zamówił dwadzieścia trzy pierścienie mistrzowskie na wzór tych pierścieni z N B A. Zazwyczaj na nich napisane jest imię lub nazwisko zawodnika, a pierścień, który Pogba dał swoim kolegom, zachował kolory reprezentacji Francji, a cały pierścień pokryty był szafirami i rubi. Jeden ponoć miał kosztować piętnaście tysięcy dolarów, więc na wszystkie dwadzieścia trzy pierścionki Pogba z własnej kieszeni wydał trzysta trzydzieści tysięcy dolarów. Trzeba przyznać, że to naprawdę niezły gest. W porównaniu do Zlatana na pewno, bo Zlatan Ibrahimowicz uważa się za Boga. Myślę, że o tym to wiecie. Stawia się na równi z nim, dlatego postanowił kupić sobie kościół. Tak, nie przesłyszeliście się. Szwed ma swój własny kościół w Szwecji na przedmieściach Sztokholmu, na który według szwedzkiej gazety Aftonbladet wydał dziesięć milionów dolarów, a to wszystko w ramach jego tradycji, według której na swoje urodziny kupuje sobie dość dziwne rzeczy. Raz są to auta, a raz, tak jak tutaj, kościoły. Później Szwed przerobił kościół na apartament, ale to nie koniec jego dziwnych zakupów, bo pewnego dnia Zlatan obudził się z myślą, że kupi sobie wyspę. Tak, kupił sobie taki oto kawałek ziemi, a to wszystko po to, żeby zaznać spokoju i mieć miejsce na ziemi, w którym po prostu nikt mu nie będzie przeszkadzał, a na swoją wyspę, która znajduje się w Szwecji, wydał około pięciu milionów dolarów. Takiej wyspy pozazdrościł Ibrze zapalony golfista Gareth Bale, który czasem gra w piłkę, a jest półprofesjonalnym golfistą i to od kilku lat jest jego ogromną pasją. Dlatego za swoim domem w Walii konsekwentnie dokupywał coraz to więcej ziemi i teraz na swoim podwórku ma ogromne pole golfowe, na które wydał dwa miliony dolarów, no ale czego nie zrobi się dla swojej pasji, prawda?
Got a drop off of the path. This is where he's hitting his third shot at the second.
He goes.
Jedni zawodnicy budują szpitale, inni boiska w swoich małych miejscowościach, ale Walijczyk chciał swoją pasją zarazić całą Walię, dlatego otworzył bar, w którym możecie, uwaga, niespodzianka, grać w minigolfa i z tej restauracji Walijczyk próbuje zrobić franczyzę obejmującą całą Europę. Ciekawe, czy mu się uda, bo na swój pierwszy tego typu bar wydał ponad pół miliona dolarów. Na tej liście nie może zabraknąć Mario Balotellego. Wszyscy doskonale wiecie, z jakich pozaboiskowych sytuacji zasłynął Mario.
Here's why Mario Balotelli looks set to come out. Are you kidding me?
Kiedy przyszła do niego pierwsza, większa wypłata, od razu kupił sobie swoje wymarzone samochody. W dwa tysiące dziesiątym roku rozbił swoje Audi R osiem, a przy sobie miał pięć tysięcy funtów w gotówce, co wydawało się podejrzane funkcjonariuszowi policji. Jednak gdy ten zapytał Włocha, po co mu tyle pieniędzy, Mario powiedział mu, że go stać, to sobie nosi i jego też pewnie może kupić. Włoch nigdy nie gryzł się w język, a do głowy odbiło mu po podpisaniu kontraktu z Manchesterem City opiewającego na trzydzieści jeden milionów dolarów. Po podpisaniu tego kontraktu długo nie czekał i od razu kupił sobie Maserati i Bentleya Continentala G T. Na te dwa samochody łącznie wydał trzysta pięćdziesiąt tysięcy funtów, tylko problem pojawił się wtedy, kiedy Mario faktycznie otrzymywał te pieniądze i wtedy doszedł do wniosku, że jest znanym piłkarzem, wszyscy go znają, więc on może łamać prawo, bo nikt nie może mu mówić, co ma robić. Dlatego postanowił, że nie będzie parkował tak jak każdy na parkingu przed swoją ulubioną restauracją, tylko na zakazie tuż przed drzwiami do restauracji. Bo Mario uznał, że nie będzie chodził do restauracji jak normalny człowiek, bo nie chce się zmęczyć przed kolejnym dniem. I za to zachowanie dwadzieścia siedem razy jego samochód został zabrany na parking policyjny, a suma mandatów, jaką przyjął za swoje wygodnictwo, wyniosła łącznie dwadzieścia tysięcy funtów. Mario jest naprawdę kolorową postacią. Tak samo jak Paul Pogba, który nie dość, że rozdawał pierścienie mistrzowskie swoim kolegom z drużyny, to pomyślał też tylko o sobie i tak jak największe gwiazdy piłki nożnej kupił sobie własny samolot. Jest nim Gulfstream G dwieście osiemdziesiąt, który jest spersonalizowany pod Pogbę, a przy wejściu na pokład widzimy jego inicjały namalowane na samolocie. W środku też znajdziemy dwie sypialnie, dwie łazienki i miejsce dla dziesięciu osób, a za własny samolot Francuz zapłacił aż dwadzieścia pięć milionów dolarów. I to wszystko w tym filmie. Dajcie znać, co wy sądzicie o tych wszystkich dziwnych, drogich i głupich zakupach zawodników. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!